Halo, szefie!
No co tam?
Możemy na kamerkę?
Na kamerkę?
Tak.
No dobra.
No.
O, no widzę cię.
Dwa.
No co tam?
Bo ja znalazłem taki kabel, szefie. O.
Ty, jak wygląda ten kabel?
Czarny jest, taki z trzema dziurkami, o.
Z trzema dziurkami?
Te.
Pokaż go. A, to jest ten kabel, ale on... On co, nie działa?
Nie, nie ma napięcia. Nie ma, nie działa.
Nie działa. Ty, może zasilania nie ma.
No.
To weź, sprawdź.
Jak mam sprawdzić? Jak mam sprawdzić?
No dotknij go.
No jak nie pierdolnie, jebnie mnie.
Psz, no przecież ty już jesteś tak jebnięty, że bardziej ci to nie zaszkodzi. Dotknij go palcem.
No dobra.
I co? Nic nie ma?
Nie ma. To się włączyło w telefonie tylko.
No.
Nie ma. To może językiem jest to sprawdzę. <laughs>
No możesz, możesz go polizać jak chcesz, tylko pamiętaj o tym, że tam jest siła.
Tak? Co jest?
No, to jest trzysta sześćdziesiąt woltów.
No i co?
<laughs> No to dawaj.
No dobra, to uwaga, lizam.
Nie zrobisz tego.
No, założymy się, podsi podtrzymaj mi piwo, szefie.
Nie zrobisz tego.
No uwaga! Ja kurwa, szefie! <laughs> O kurwa!
<laughs>
O, ale siła! <laughs> Jak mnie jebło, szefie! O, co tu się dzieje? O, <laughs> ale faza!
Zrobił to! O, skuba!
Szefie!
<laughs> Czekaj, ja to zrobię rzut ekranu.
Ty! Nie, szefie! Kurwa, ale jebło! Ty, przecież jak ja dam... O, ja jestem tak naładowany, że jak dam zonie wuziaka, to korki wyjebie w mieszkaniu. <laughs>